Milena mieszkała w Sosnowcu razem ze swoim psem Brunem. Pochodziła z małej wsi, jednak po śmierci ojca przeniosła się do miasta, żeby zarabiać na mamę i młodszą siostrę. Pracowała w sklepie z zabawkami. Nie była typem towarzyskiej osoby. Była jednak jedna rzecz, którą kochała bez opamiętania – lalki. Uwielbiała je kolekcjonować. Ponieważ pracowała w sklepie, kupowała je taniej. Czasem dorwała coś wcześniej niż klienci. Jej mieszkanie wypełniały figurki z różnych stron świata. Bruno też kręcił się wokół tej kolekcji. Traktowali ją jak część rodziny. Pewnego dnia do sklepu dotarła limitowana seria lalek Labubu. Zeszły jak świeże bułeczki. Milena odłożyła wcześniej jedną dla siebie. Była złota, ale w odcieniu innym niż wszystkie. Wyglądała pięknie. Milena nie widziała nigdy tak słodkiego uśmiechu. Zabrała ją do domu, zrobiła mnóstwo zdjęć, przytuliła ją mocno. Przedstawiła ją Brunowi jako nowego członka rodziny lalek. Zwykle, kiedy Milena przynosiła nową zabawkę, Bruno wariował z radości. Merdał ogonem, biegał po mieszkaniu, skakał na meble jak opętany szczęściem. Tym razem jednak było inaczej. Gdy tylko zobaczył Labubu, nagle zaczął szczekać jak wściekły. Potem pojawiło się warczenie, takie, którego Milena wcześniej u niego nie słyszała. Wydawało jej się to dziwne. Wmawiała sobie, że pies po prostu się przestraszył. Postawiła lalkę na półce i poszła spać, zmęczona po udanym dniu sprzedaży. W nocy Bruno, który zawsze spał obok niej, długo wpatrywał się w tę figurkę. Potem wybiegł z pokoju. Milena zignorowała to. Zasypiała, nie wiedząc, że następny dzień zmieni wszystko. Rano, zanim wyszła do pracy, Bruno znów rzucił się na lalkę z furią. Wyglądało to tak, jakby widział w niej coś, czego ona nie potrafiła dostrzec. Gdy Milena sięgała po klucze, pies złapał ją za nogawkę spodni. Próbował ciągnąć ją w stronę półki. Nigdy wcześniej się tak nie zachowywał. Ale Milena miała fatalny dzień już od samego początku. Była rozdrażniona, była wykończona. W końcu puściły jej nerwy. Zamknęła Bruna w łazience i wyszła, trzaskając drzwiami. W pracy poszło jej jeszcze gorzej. Milena była znana z tego, że zawsze jest spokojna i uprzejma. Tego dnia wrzasnęła na klientkę. Szef był w szoku. Zbeształ ją i zwolnił na miejscu.
Milena sama nie rozumiała, skąd wzięła się ta nagła złość. Wróciła do domu zapłakana. Wypuściła Bruna z łazienki. Zaskoczyło ją, że przestał szczekać, gdy zobaczył jej twarz. Jakby coś w nim pękło. W jego oczach stanęły łzy. Tego wieczoru zasnęła wcześnie. Obudził ją jednak dźwięk dziwnego śmiechu. W rogu pokoju stała jakaś postać. Patrzyła na nią w ciszy. Milena podniosła się z łóżka, jednak nikogo tam nie było. Na podłodze leżała tylko lalka Labubu. Odstawiła więc ją na półkę i wróciła pod kołdrę. Tej nocy miała koszmar. Zobaczyła potwora z gnijącą czerwoną skórą. Miał ostre niczym żyletki zęby i długie szpony. Zbliżał się, jakby chciał ją udusić. Krzyknęła. Bestia tylko się zaśmiała. Potem rzuciła się z pazurami. Milena zerwała się ze snu przerażona. Na jej klatce piersiowej siedziała lalka. Uśmiechała się jeszcze szerzej niż wcześniej. Milena wrzasnęła. Bruno wpadł do pokoju. Nie potrafiła pojąć, jak Labubu trafiła z półki do łóżka. Pies rzucił się na zabawkę. Rozszarpał ją w sekundę. Milena była mokra od potu. Głowa jej pulsowała bólem. Mimo to nie powstrzymała go. Wyrzuciła porwaną lalkę do śmietnika i zasnęła, przytulając Bruna. Następnego ranka ból głowy był jeszcze gorszy. Jakby jej pech dopiero się rozkręcał. Na dłoniach pojawiły się drobne, czerwone krostki. Bruna nigdzie nie było. Milena przeszukała mieszkanie. W końcu weszła do łazienki. Spojrzała w lustro i zauważyła, że twarz też miała pokryta czerwonymi śladami. Wyglądało to, jakby coś ją pogryzło. W odbiciu zobaczyła coś jeszcze. Za nią stało coś podobnego do potwora z koszmaru i śmiało się przerażająco. Odwróciła się, ale nic tam nie było. To, co zobaczyła chwilę później, ugięło jej nogi. Na półce w łazience stała lalka Labubu. Była jak nowa. Milena próbowała wmówić sobie, że to omamy. Zastanawiała się, jak to możliwe, skoro Bruno rozerwał ją poprzedniej nocy. A teraz ten uśmiech wyglądał jeszcze bardziej złowrogo. W panice wybiegła z domu, wołając Bruna. Ten nie odpowiadał, nie było go nigdzie. Wróciła do środka i wtedy zamarła. Labubu leżała przy zlewie w kuchni, a jej malutkie dłonie były całe czerwone. Milena zajrzała pod zlew i wtedy krew odpłynęła jej z twarzy. Leżało tam ciało Bruna, całe we krwi.
Jakby ktoś rozszarpał go pazurami. Bruno nie żył. Wtedy Milena zrozumiała, że Labubu nie jest zwykłą zabawką. W szoku zaczęła desperacko szukać informacji o klątwie, jaka na nią padła. Wpisała w internet hasła o lalce Labubu. Znalazła relacje z różnych krajów. Ludzie twierdzili, że te lalki ich nawiedzają. Pojawiały się tajemnicze ugryzienia. Zwalniano ich z pracy, chorowali, tracili nawet bliskich. Czytanie tego tylko pogłębiło jej strach. Milena chciała się pozbyć tego, co jeszcze niedawno uważała za przyjaciela. Teraz była pewna, że lalka jest nawiedzona. Nie czekała ani chwili. Podpaliła ją. Popiół zebrała do słoika i wyrzuciła go do pobliskiej rzeki. Tego wieczoru zadzwoniła do młodszej siostry. Opowiedziała jej wszystko przez telefon. Milena uwierzyła, że to koniec. Myślała, że wreszcie się uwolniła. Następnego ranka znaleziono ją martwą w mieszkaniu. Obok leżała ta sama lalka Labubu. Później trafiła ona do koleżanki ze sklepu z zabawkami. W internecie krążą też plotki, że Labubu to zła reinkarnacja demona o imieniu Pazuzu. Po tych historiach w niektórych miejscach zaczęto je zakazywać w sprzedaży. Bywało nawet, że wzywano księży do oczyszczenia takich zabawek.